Wiesz, że duchowe podejście do boskiego czy też odpowiedniego czasu może być dla wielu osób bardzo niezdrowe i wręcz paraliżujące w podjęciu kluczowych działań ku zmianie na lepsze? Otóż pracując z różnymi osobami, czy to podczas naszych szkoleń, czy mentoringu jeden na jeden, nieraz usłyszałam takie podpieranie się przekonaniem, że wszystko przyjdzie do nich i wydarzy się w najlepszym, odpowiednim momencie. Równocześnie to były osoby, które po prostu poddawały swoją moc sprawczą i czekały w nieskończoność na podjęcie jakiegoś działania, czy też wiecznie się do czegoś przygotowywały w przeświadczeniu, że teraz jeszcze nie jest dobry moment. Gdy nadejdzie lepszy czas, wtedy wszystko do mnie przyjdzie, albo wtedy to poczuję. I to naprawdę cudownie wierzyć, że wszystko do ciebie przyjdzie. Ale kiedy tak naprawdę będzie ten odpowiedni i najlepszy czas? Rozpracujmy to trochę w dzisiejszym wideo. Co ty na to? Zanim zacznę, pozwól, że się przedstawię dla osób, które są tutaj po raz pierwszy. Ja nazywam się Honorata Lubiszewska i razem z Sylwią Sikorską pod marką Embrace Your Life uczymy ludzkim językiem o rozwoju duchowym. Jeśli rezonują z Tobą nasze przekazy, to zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu będziesz na bieżąco z nowymi lekcjami, nadchodzącymi szkoleniami czy odcinkami podcastu Wysokie Wibracje. Czy Ty też masz tak, że czekasz, aż wszechświat czy jakaś boska zewnętrzna siła ześlą Ci wszystko samoistnie w tym takim najlepszym boskim czasie? Ile już tych Twoich zamówień zostało Ci zrzuconych z nieba? <laughs> Bo jeśli tutaj jesteś i oglądasz to wideo, to wydaje mi się, że niewiele. Mam rację? Aby zrozumieć podstawę tego przekazu, czyli że wszystko przychodzi do nas i jest nam dane w odpowiednim czasie, czyli wtedy, gdy jesteśmy na to gotowi, musimy wziąć pod lupę kilka, co najmniej kilka uniwersalnych praw, według których ten nasz wszechświat się tworzy i ewoluuje. I bez których zrozumienia i też zastosowania wciąż będziemy czekali w takim energetycznym zamrożeniu. Głodni, zmarznięci i czekając na to, aż manna sama spadnie nam z nieba. Przede wszystkim musisz zrozumieć, że umysł ludzki jest częścią umysłu uniwersalnego. Innymi słowy, jesteś częścią nieskończoności, dzięki której i za pośrednictwem której ten uniwersalny umysł, ta wszechobecna świadomość poznaje siebie i się rozwija. O tym traktuje chociażby prawo jedności, z którego uczymy się, że wszystko jest ze sobą połączone niewidzialną nicią wibracji. I zarówno w skali makro, jak i w skali mikro, żeby coś mogło ewoluować, potrzebuje do tego pierwiastka życia.
Co wspiera moje i Twoje życie? Oczywiście ruch. Ruch ku życiu, o którym chociażby mówiła Sylwia w jednym z naszych poprzednich wideo. Gdy coś idzie ku życiu, to mówimy o tym, że jest rozświetlone. O osobach, które idą ku życiu, mówimy, że dosłownie świecą jej się oczy. I nawet jak ta osoba nie do końca wie, co robi, to jej intencja odkrywania siebie z odwagą i ciekawością wspiera jej działania i jej decyzje. Więc takie osoby przyciągają do siebie właśnie za sprawą wejścia w wibrację odwagi jeszcze więcej możliwości, okazji, ciekawych rozwiązań czy ludzi, którzy po prostu im pomagają. Jeśli ktoś nie idzie ku życiu, tylko czeka, aż coś samo się zadzieje, wtedy mówimy o nieuświadomionym przyciąganiu przez taką osobę jeszcze większej ilości doświadczeń, no cóż, dających jej możliwość do rozpoczęcia właśnie tego ruchu ku życiu. Skoro wiesz już, że jesteś częścią większej całości, to musisz też zrozumieć, że jesteś współtwórcą życia. Nie tylko w kontekście narodzin dziecka, ale przede wszystkim w kontekście tworzenia swojej codzienności. I tylko ty i nikt inny i żadne zewnętrzne siły nie zdecydują za ciebie, jaki jest ten boski, najlepszy czas na jakąś konkretną zmianę. Innymi słowy, jeśli chcesz sobie przyciągnąć na przykład więcej klientów, cudowny związek, życie z lekkością, więcej czasu dla siebie czy dla rodziny, więcej podróży czy zdrowia, to ty decydujesz o czasie tej materializacji. I jeśli chcesz przyspieszyć zmanifestowanie się tych doświadczeń, to musisz iść w kierunku tego, czego pragniesz, bo jesteś wszechświatem. Ty jesteś wszechświatem. Ty żyjesz we wszechświecie i ty masz w sobie ogrom wszechświatów. Tutaj też warto poruszyć wątek chociażby synchroniczności. Widzisz, niektórzy nauczyciele duchowi powiedzą ci, że taka cudowna synchroniczność to jest wtedy, kiedy wszystko układa się jeszcze lepiej, niż to sobie zaplanujesz. Czyli masz cel, a on się spełnia tak idealnie, że aż niesamowicie, tak synchronicznie. I po czasie dostrzegasz ten idealny zbieg okoliczności i ludzi na twojej drodze, za których jesteś wdzięczna, wdzięczny, och i ach. Takie podejście do synchroniczności jest bardzo iluzoryczne i pochodzi z duchowego ego, bo synchroniczność w twoim życiu dzieje się non-stop. Wszystko działa na twoją korzyść dokładnie w tym czasie.
Innymi słowy, idealny i boski czas jest cały czas. Wszystko przyciągasz sobie i dostajesz według Twoich przeważających częstotliwości. Więc stłuczka, kiedy jedziesz na ważne spotkanie, czy wirus celebryta akurat gdy miałaś wylecieć na wakacje, to też jest synchroniczność. Tylko umysł nie chce tego tak nazywać, bo przecież coś poszło nie po jego myśli, więc to jest przecież złe, prawda? No nieprawda. Wszystko jest takie, jakie interpretujemy, że jest. Życie cię wspiera, gdy ty wspierasz życie. Zapamiętaj to. Życie cię wspiera, gdy ty wspierasz życie. Więc, jak śpiewał Bob Marley, kochaj życie, którym żyjesz i żyj życiem, które kochasz. No więc pytanie brzmi, jak możesz przyspieszyć swoją materializację, przyciągając to, czego naprawdę chcesz? W odpowiedzi na to pytanie przyda nam się świadomość i stosowanie w praktyce kolejnego uniwersalnego prawa wszechświata, a mianowicie prawa przyczyny i skutku. Możemy się z niego nauczyć, że każda przyczyna ma swój skutek, a każdy skutek ma swoją przyczynę. Innymi słowy, Twoje doświadczenia są skutkiem tego, z poziomu jakiego wzorca zadziałałaś czy zadziałałeś emocjonalnie, mentalnie i fizycznie. Według tego prawa, co istotne, przyczyna nie musi leżeć w tym, co zrobiliśmy fizycznie, tylko na przykład co pomyśleliśmy i do czego dołożyliśmy emocjonalny stempel. Przez co widzimy, że każde uniwersalne prawo działa na trzech płaszczyznach: mentalnej, duchowej i fizycznej. Przyczyna i skutek są natychmiastowe na płaszczyźnie duchowej, bo ta nie jest ograniczona chociażby czasem i przestrzenią, a na pozostałych dwóch doświadczamy takiego przesunięcia, o którym mówiłam chociażby w innym wideo. Dlatego, że właśnie umysł wierzy w czas i przestrzeń i w ich wpływ na otaczającą nas formę. Jeśli chcemy innego skutku, musimy zmienić przyczynę. A to opiera się przede wszystkim o świadome zarządzanie swoimi przeważającymi myślami i emocjami i w następstwie także działaniami. Dlatego też jeśli czekasz na boski czas, to przestań w końcu czekać, a zacznij na podstawie wewnętrznego zobowiązania podejmować każdego dnia kroki, dzięki którym wzmocnisz sobie świadomość tego urzeczywistniania się przez ciebie zmiany. Więc stań się zmianą, której chcesz doświadczać. I okej, ja sobie zdaję sprawę z tego, że jeśli jesteś na ścieżce rozwoju już długi czas, ale masz wrażenie, że na przykład kręcisz się w kółko, to to, co mówię, może być nieco wkurzające, prawda? Bo przecież podejmujesz różne działania, inwestujesz w nie dużo swojego czasu, energii, pieniędzy, ale koniec końców lądujesz w punkcie wyjścia albo z jakąś stratą i poczuciem przegranej. Dlaczego tak się dzieje? Cóż, w takich przypadkach warto jeszcze głębiej przyjrzeć się temu, od czego, jeśli tak masz, uciekasz.
I to wcale nie musi dotyczyć tej sfery, w której chcesz sobie zmaterializować jakiś cel. W gruncie rzeczy, gdy chociażby uczyłyśmy jeszcze z Sylwią o marketingu i, i biznesie, to większość naszych spotkań mentoringowych dotyczyła najpierw pomocy komuś w wyprostowaniu tej osoby energetycznych, emocjonalnych i mentalnych spraw w innych sferach, jak relacja ze sobą, relacje z innymi i tak dalej. Bo ta energia w tych sferach miała bezpośrednie przełożenie na to, że na przykład komuś nie szło finansowo. Więc pytanie do Ciebie, na co czekasz w swoim życiu? Co chcesz, żeby spadło Ci z nieba? Bo nie wiem, czy wiesz, ale niebo i piekło to są równoległe wymiary tutaj na ziemi. W jakim z nich wybierasz dzisiaj żyć? Jeśli chcesz wspaniałej miłości, to odpowiedz sobie, jak okazujesz miłość, czułość, bliskość czy szacunek sobie. Jeśli chcesz więcej obfitości i takiego skoku kwantowego w sferze finansów, to odpowiedz sobie, jak chociażby dbasz o poszerzanie swojej świadomości w tej sferze i jakie działania, poza takim dbaniem o energetyczne i dobre myśli, jak obchodzisz się z pieniędzmi. Czy tutaj przypadkiem nie dopada Cię mentalna bieda? Bo wiesz, znam osoby, które mają niesamowite bogactwo emocjonalne i naprawdę bogaty świat wewnętrzny, ale w decyzjach związanych z ich biznesem czy finansami, zarządzaniem pieniędzmi panuje u nich mentalna bieda. Jeśli chcesz więcej, na przykład zdrowia, to czy w swojej codzienności wybierasz to, co zdrowe i wspierające życie, czy raczej to, co zapycha, gnije i osłabia? I ja zdaję sobie sprawę z tego, że bardzo wygodnie jest wierzyć w to, że wszechświat nam coś ześle. Owszem, ja sama w to wierzę, ale z równoczesną świadomością, że to ja jestem wszechświatem i to we mnie jest ta boska moc kreacji. Dlatego zawsze wtedy, kiedy jakieś moje marzenia czy aspiracje mi się nie materializują, choć oczywiście z umysłu bym tego chciała, to wtedy zwracam się jeszcze bardziej ku sobie i zadaję sobie różne pytania. Chociażby zaczynając od takich, czy wierzę, że ja na to zasługuję? Czy faktycznie to we mnie rezonuje? Albo czy faktycznie chcę czegoś z poziomu serca, czy tylko z umysłu? Jakie niewspierające i jeszcze nieuświadomione przekonania mogą blokować mnie przed materializacją tego pragnienia? No i oczywiście przy tej okazji też pracuję z emocjami, z afirmacjami i wzmacniam siebie nie tylko na tej płaszczyźnie emocjonalnej i mentalnej, ale wielowymiarowo.
Więc przy okazji taką wielowymiarową pracą zajmujemy się właśnie w źródle. Jeśli masz odwagę i gotowość poskładać sobie różne puzzle swojej kompletności z naszą pomocą, to dołącz do nas. Szczegóły i link znajdziesz gdzieś pod tym nagraniem. Tymczasem już na zakończenie i takie podsumowanie dzisiejszego rozpracowywania sobie tematu boskiego i najlepszego czasu, chciałabym dodać bardzo ważną rzecz. Pamiętaj proszę, że to, co przychodzi do ciebie z zewnątrz, odzwierciedla stan twoich częstotliwości wewnętrznych. Dlatego dopóki nie zmienisz tego, co wewnątrz i nie zadbasz intencjonalnie o dążenie ku urzeczywistnianiu pragnień, nic nie spadnie ci z nieba, czy też z zewnątrz. Po prostu nie pojawi się książę na białym koniu i cię nie uratuje. A co ciekawe, w każdej bajce książę pojawia się tylko wtedy, kiedy księżniczka dojrzewa do swojej roli i przyjmuje i uznaje oraz emanuje swoim wewnętrznym pięknem. Więc idealny czas, żeby uznać swoje piękno i boskość, jest dokładnie teraz. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.